Idziemy dalej. Na razie jakieś gnioty lecą w radiu. Podsumowanie szybkie, znaczy porównanie, zestawienie. Na początek dwa razy dziesięć watów, dwa razy, dwa razy dziesięć centymetrów, siedem i pół wata około. Tyle samo Philips, też głośniki dziesiątki, na zawieszeniu chyba materiałowym. I jeszcze pięciocentymetrowe wysokotonówki, chyba pięć. Moc podobna. Około siedmiu watów na kanał, czy sześciu nawet, o, ja nie pamiętam. Chyba sześciu, może tam bredziłem w poprzednim nagraniu. Wizualnie jak to lubi. Tutaj mamy do czynienia z panelem, top panelem. Wyposażenie podobne co E D siedem, co E D pięćdziesiąt, tylko że ma dodatkowo, tylko że nie ma A U X-a. Ma ten top panel i ma lepszy trochę tuner.
Kolejni goście w naszym plenerowym studiu Radia Q podczas czwartego rajdowego rowerowego Radia Q, a dokładnie podczas pikniku, który już po rajdzie.
No, bas refleksy. dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt dziewięć.
Razem ze mną pan Mateusz Fol i Konrad Lebiedowicz ze Stowarzyszenia Historycznego Q trzydzieści siedem.
Taki czarny, trochę smętny. A Philips dosłownie rakieta.
Witam panów. Nie bez powodu
Dobra, dajmy na to. Chociaż zobaczę płytę na szybko. Dobra, zobaczmy, bo trochę niedołężnie ogólnie na płytach. Jednej nie chciałem nawet w ogóle wczytywać. Panasonic działa. W Panasonicu działa C D. No niestety. Ale bateria low się pokazuje, <laughs> jak się, jak płytę wczytuje. Dobra, popróbuję z innymi.
Zabawy z animatorami przypomnimy sobie fajne gry, jak siałowa gąski, gąski do domu, ale mamy w programie również warsztaty wicia wianków, kolorowe dmuchańce, pyszny grill dla dzieci, wata cukrowa, popcorn, słodziutkie gofry, widowiskowe pokazy strażackie, strzelnica airsoft.
Dobra, nic niestety chyba z tego nie, nie ukręcimy. Płyty oryginalne. Raz mi czytał jedną płytę. O! To jest pięć piosenek. No ale nie wczyta jej. Zoba- wczytał płytę, no ale dobra. Zobaczmy na kasecie.
Tak nagrana. Panasonic. Coś czuję, szału nie będzie. Wróćmy do radia.
What you leaving for when my night is yours? Just a little more, don't go yet. Baby, don't go yet, cause I wore this dress for a little drama. And I bet, I bet that you think that you know, but you don't, baby, come to mama. I get, I get what I want when I want, and I get it how I wanna, wanna. And I want you, baby. Gotta get you, baby. We find the corner there, your hands in my hair. Finally, we're here, so why? Saying you got a flight, need an early night, no. Don't go yet.
On ma coś z D T pięćset pięć. Z lepszym basem. No muszę je porównać z D T pięćdziesiąt.
What you leaving for when my night is yours? Just a little more, don't go yet. La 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 la. La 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 la. Dale. Ahora voy yo.
Przysięgam, siedemdziesiąt siedem mi się jak najbardziej podoba. Od pięćdziesiąt.
What you leaving for when my night is yours?
Ale nadal nie od Philipsa.
Just a little more, don't go yet.
Chill. Lato. Kulturalne lato w radiu.
Ciekawie.
A można włączyć.
Al fin el mar es limpio, no más de seis segundos. Su agua fluorescente. Vamos a la playa, oh, oh, oh. Vamos a la playa, oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Vamos a la playa, oh, oh.
Teraz jest włączony. Wyłączony.
Vamos a la playa, oh, oh, oh. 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 Vamos a la playa.
Najlepsze przeboje na upalne dni. sto i siedem F M. Radio Q. Radio Q.
Philips, kurde, masakruje konkurencję.
Tonight. Everything's gonna be alright tonight. Come on. I wonder. Everything's gonna be alright tonight. No one moves, no one grooves, no one talks, no one walks tonight.
No jest trochę analogia jak z wieżami Panasonic i Philips, bo powiem szczerze, ja Philipsów jakoś unikałem, chociaż tam parę testowałem, jeszcze jest na pięć trzy pięć do przetestowania. Ona mi tam dupy nie urwała, prawdę mówiąc, jakoś. Muszę kiedy przynieść, ale no Sony. Trzy Sony stoją, Technics stoi. Nic nie wynoszę do piwnicy, bo musiałbym zrobić miejsce na Philipsa, ale... Może do Philipsa jest sub, ale no tak. Ten jeden radiomagnetofon, no kurde, zmiótł dwa Panasoniki. No to jedziemy z kolejnym testem. Teraz chyba podłączę Sonego i porównam go. Tyle kombinacji, tyle filmów, a jeszcze po dziesięć minut. O Jezu, aż mi się słabo robi na samą myśl.
Dobra, nie porównuję D siedemdziesiąt siedem z D pięć, bo kiedyś już to nagrywałem. siedem siedem nagrywałem porównanie z siedem pięć, więc już też nie ma sensu. siedem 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 chyba nagrywałem z E D pięćdziesiąt, ale chyba nagram od nowa, bo nie pamiętam, czy nagrywałem. Na pewno porównam go, na pewno porównam Philipsa z E T siedemdziesiąt pięć. I chyba te dwa porównam. E D pięćdziesiąt z D pięć. Właśnie nie pamiętam, i czy te dwa, czy, czy, czy te dwa porównywałem. siedem pięć chyba nie porównywałem z pięćdziesiąt. No. Także no, zaraz chyba Sonego podepnę zamiast zamiast Panasonica, także. Także zaraz będzie następny film. Nie takie zaraz, bo te filmy są długie, to się będzie wrzucało latami, no ale jak wiadomo.